Cześć, witam Was serdecznie. Jestem w trakcie przygotowań materiału, w którym przedstawię Wam montaż ściennego odpływu liniowego, albo raczej odwodnienia według tej firmy. Jak widzicie, przygotowania trwają, ale tak złapała mnie taka myśl, żeby parę słów Wam powiedzieć na temat typowych odpływów, jak sposób zamontowania wpływa na pracę później przy obróbce tego, jak to wizualnie wygląda, także zapraszam na materiał. Więc tak, pierwszym i najprostszym sposobem montażu odpływu liniowego jest montaż przy samej ścianie. W takim przypadku odpływ liniowy musi być na szerokość naszej kabiny. Na przykład ten odpływ ma 80 cm, nie wiem, czy to jest widać. Więc nasza kabina miałaby 80 cm. Ona by się kończyła w tym miejscu i wtedy szerokość tego jest 80 cm. 80 cm i wtedy drzwi kabiny muszą być w okolicach 80 cm. O tym należy pamiętać, bo kiedyś się przejechałem. Jeśli chcemy mieć 90 kabinę, kupujemy odpływ 90, analogicznie 100, 120, 140. Oczywiście montowałem taki najszerszy. Co do tego jest nam potrzebny? Jeśli w takim przypadku montujemy, jak tu jest, gdzieś w rogu, odpływ, tak jak mówię, na szerokość, odpływ na szerokość i listwa krawędziowa. To nam jest potrzebne. Wtedy góra tego odpływu równamy z górą naszej wylewki i to nam generuje spadek. Ja zawsze między centymetr to jest takie minimum przy bardzo małych, do półtora nawet przy większych trzeba byłoby ten spadek zrobić. Listwa krawędziowa i wtedy płytki idą w jednym kierunku, nie ma żadnych cięć. Róg, listwa krawędziowa, najprostszy. Przy tym systemie należy pamiętać, że jeśli mamy płytki ścienne łazienkowe dookoła takie same, czyli w kabinie nie stosujemy jakiegoś innego wzoru, innych płytek, nieważne jakie by były, wszystkie należy, czyli ta fuga, jeśli tu od zera płytkę mamy na przykład 30, tak?
To tu w tym przypadku nam by zabrakło. Więc należy przyciąć i zrobić na przykład 28. 28. Wtedy nam tu nie braknie. Lub też wszystko poniżej, czyli od połowy. Jak zaczniemy od góry rozmierzać, może być 5 cm, nieważne. Nie może być, bo nie może być cała płytka od zera tutaj w łazience, bo tu nam zabraknie. To jest jeden najprostszy sposób. Drugi jest, powiedzmy, kabina 90. Mamy tu kabinę 90, tak? Kupujemy odpływ, powiedzmy, nie wiem, 50, 60, czyli nasz odpływ jest tu. Nasz odpływ jest tutaj, tak? To jest nasz odpływ. Montowany oczywiście tak samo przy ścianie. Wtedy robimy tak zwaną półkopertę, czyli ścinamy tak, tak i nie musimy mieć wtedy listwy krawędziowej. Praktycznie każdą szerokość zrobimy, dopasujemy to do kabiny. Na przykład jeśli będziemy mieć kabinę 95, załóżmy taką szybę chcę mieć, taka wnęka, taką wnękę mam, taką mi pasuje. Tego typu odpływy stricte na miarę odpadają. Więc przy tego typu odpływie każde nietypowe wymiary się sprawdzą. No troszkę jest utrudnienie, bo jednak trzeba tą półkopertę zrobić. W takim przypadku musimy pościnać, żeby ładnie się to nam załamało. I ten sam przypadek, ten sam przykład ścięcia, czyli płytka ścienna nie może być od całej, tak samo musi być niżej, no gdyż w tym przypadku ten odpływ tutaj jest tak samo na minus, powiedzmy 1,5, tak? Jest niżej. Więc w tym przypadku tak samo ścienne płytki muszą być niżej. Nie musimy mieć listwy krawędziowej. Robimy tak zwaną półkopertę. Wymiar kabiny wtedy nas nie trzymie. Możemy mieć 92, 105, 107, nieważne. Wymiar, szerokość kabiny nas w tym przypadku nie interesuje. I ostatni taki częsty, rzadszy przypadek w zasadzie, to jest odpływ montowany powiedzmy 10-15 cm od ściany i robimy tak zwaną kopertę. Nie jest to proste przy pracy, wymaga troszkę doświadczenia, trochę wiedzy i poświęconego czasu przede wszystkim, bo z tym się to wiąże. Jak się poświęci czas, nie ma z tym problemu. Czyli odpływ tak samo montujemy tak. To jest nasz odpływ liniowy.
Odpływ liniowy. Oczywiście musi być odpowiednio krótszy od minimum 10-15 cm z dwóch stron od szerokości. Tak samo tutaj około 10, myślę 15 to jest za dużo, 10-12 cm od tej ściany. 10-12 cm. Myślę, że to jest takie uniwersalne. I w takim przypadku cięcie wygląda tak. Zrobiłem materiał, może kiedyś zrobię jeszcze jeden przy okazji lub specjalnie, żeby tak jeszcze wyjaśnić. Troszkę wymaga poświęconego czasu. Zaletą jest tego przy takim układzie, że płytka ścienna, nie musimy ją ucinać. Bo na przykład miałem taki przypadek kiedyś, że startowałem od dekoru, od dołu. Tu był dekor. Więc wszystkie inne odpływy odpadały, gdyż by mi tu po prostu to 1,5 cm zabrakło. W tym przypadku musiałbym zrobić i zrobiłem taki odpływ liniowy. Gdy startowałem od dekoru, on jeszcze był taki wystający. Wtedy tylko to wchodzi w rachubę, bo płytki ścienne idą na tej samej wysokości dookoła. Tylko po prostu robimy spadek w tym kierunku, w tym kierunku ścinamy w tą pełną kopertę. Zaleta, tak jak mówię, jest tego, że nie musimy po prostu ciąć płytek ściennych lub też jest określony wymiar na całości. No tylko wymaga nam troszkę umiejętności przy ścinaniu w kopertę. Ja, tak jak mówię, tutaj w tym konkretnym przypadku pokażę Wam, jak zamontować odpływ ścienny, przygotować i ten. Robiłem kiedyś tego typu odpływy, tylko to było bardzo dawno i cenowo naprawdę były bardzo drogie. Ten tu odpływ, który zobaczycie materiał, jak to zrobić, nie jest drogi. Kilku przeróbek wymaga. Ja to wszystko w następnym materiale wyjaśnię. Jego wady, zalety, głównie zalety, wad dużo nie ma, poza takimi kilkoma warunkami, które trzeba spełnić. Są oczywiście jeszcze odpływy rogowe. Myślę, że zrobię materiał, jeśli będziecie zainteresowani odpływy rogowe. Myślę, że taki odpływ na środku to raczej teraz nikt nie robi. Robiłem tak samo kiedyś, tylko on był akurat w kostce. Jak będzie zainteresowanie, pokażę. I tyle.
Myślę, że wszystko Wam tu wyjaśniłem w taki dosyć prosty, ale przystępny sposób. Jakby jakieś pytania były, jak zawsze odpowiadam na maile. Pojawi się taki materiał też z Waszych pytań takich powtarzających się. Postaram się to wyjaśnić. Na temat tego odpływu jakieś pytania, jakieś sugestie, zrobię materiał, jak będą środki, czas oczywiście. Teraz miałem chwilkę czasu. Wiem, że się tam niektórzy martwią, że nie mam pracy. No niestety tak nie jest. Robię teraz łazienkę u kolegi hydraulika. Jak potrzebujecie dobrego hydraulika, zrobię mu też reklamę hydraulika dobrego z okolic Krakowa, to piszcie, naprawdę też go mogę polecić. Nie robię materiał z tej łazienki, zobaczycie tam może kilka przebitek, bo po prostu ja tylko tam robiłem jak gdyby ściany. On wszystkie przeróbki odnośnie baterii podtynkowej, umywalkowej sam sobie zrobił, baterię wannową, która jest w podłodze, tak samo zrobił, wszystki montaż robi sam, ja tylko mu robiłem płytki, więc stwierdziłem, że takiego materiału nie będę robił. No ale czas, oczywiście spędziłem tam chwilkę, dlatego materiał stricte z takich robót żeście nie widzieli. Jeżdżę kilka tak samo na... Takie robiłem kiedyś łazienkę, wyobraźcie sobie, a już nie pamiętam, no chwilkę temu i co się okazało? Bateria montowana w rogu wanny i z węża, który się wyciąga do słuchawki, zrobiło się sito. Normalnie ten element, który jest w środku, ja może go przywiozę, zobaczymy, bo tam właściciel zamawia teraz części, ja musiałem dojście odsłonić, był tam problem w ogóle, bo znikło ciśnienie, lało się wszystko na dół i stąd to wynikło. Po prostu w środku tego węża jak gdyby ta guma znikła, po prostu rozsypała się. Dlatego też jak robicie tego typu baterie właśnie, to jednak poleciłbym coś może nie markowego, ale na pewno nie z tej dolnej półki cenowej. To ja zawsze tak kupuję, staram się tam powiedzmy wypośrodkować, cokolwiek bym nie kupował, nie z dolnej półki cenowej, bo taki jest efekt później, że przeróbek. Ja też tam poleciłem, żeby jednak teraz to zrobić inaczej, bo w tym patencie było tak, że wąż wyciągany nie miał jak gdyby tej przedłużki z dołu oryginalnie. On nie miał takiego dodatkowego węża, jak w niektórych bateriach jest. I to też mogło się przyczynić po prostu do pęknięcia, nie wiem, nie znam się, ale prosiłem i właściciel właśnie szuka tego, żeby taka jednak taki króciec 40 cm oryginalny był i dopiero później wychodził wąż do tej słuchawki. W oryginale tego na pewno nie było. Ja jadę teraz też właśnie na taką nietypową, gdzie też robiłem A to nie tak dawno, ze 2 lata temu chyba łazienkę. Błąd inwestora, że po prostu w cudzysłowie chciał zaoszczędzić i założyliśmy stary stelaż, bez komentarza oczywiście, do nowej łazienki. Był dobry. Pech chciał także zepsuł się, jest nie do naprawienia, nieważne. No i teraz też ze 2 dni mi właśnie zejdzie rozwalenie tego, przerobienie. No materiał się nie pojawi, ale czas ucieka. Końcem listopada wchodzę na nową pracę. Też oczywiście nie z mojej winy się to obsunęło, dlatego mam czas na takie właśnie przemyślenia, na testy. Bardzo dobrze, bo ostatnie miesiące dla mnie to była jakaś wariacja. Wierzcie mi, były tygodnie, gdzie przyjeżdżaliśmy bardzo późno, 8, 9, przez 2-3 tygodnie to była norma. Może dziwne dla Was, może mnie skrytykujecie, trudno życie, właściciele też chcieli się przeprowadzić. Też oczywiście te sprawy nie z mojej winy wynikły, ale tak było. Co jeszcze chciałbym Wam powiedzieć? Oczywiście zapraszam do subskrybowania, do wspierania moich projektów. Oczywiście pamiętam o wspierających, coś tam dla Was szykuję. Zobaczycie. Dla wszystkich widzów tak samo się coś pewnie pojawi. To by było na tyle. Subskrybuj. Trzymajcie się. Cześć.